Trzydzieści dwie. Witam wszystkich radnych Rady Gminy Mucharz. Witam również Panią Wójt oraz pracowników Urzędu Gminy na trzydziestej czwartej Nadzwyczajnej Sesji ósmej kadencji Rady Gminy Mucharz, dwudziestego lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeszcze.
Dzisiaj dwudziesty pierwszy, przepraszam. Moi drodzy, zanim przejdę do odczytania porządku obrad, proponowanego porządku obrad, otrzymałem tutaj od pani wójt wniosek. Ja może go przeczytam dobrze, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi, tak bardziej w większych szczegółach. Wniosek wynika z konieczności wprowadzenia zmian do budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi oraz do wieloletniej prognozy finansowej gminy Mucharz w związku z realizacją wieloletniej inwestycji pod nazwą Rozbudowa i modernizacja gminnych ciągów komunikacyjnych w gminie Mucharz wraz z całą infrastrukturą, czyli chodniki, oświetlenie, przepusty oraz budowa parkingu przy zbiorniku wodnym, współfinansowany z, pro, z programu Polski Ład. Dokonanie zmian konieczne jest przed podpisaniem umowy z wykonawcą i obejmuje przeniesienie środków z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego na bieżący rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Wynika to z przedstawionego przez wykonawcę harmonogramu rzeczowo-finansowego. Pokryciem zwiększonych wydatków w tym roku będą środki właśnie z programu Polski Ład. I teraz przeczytam proponowany porządek obrad i punkt pierwszy, otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności. Punkt drugi, uchwalenie porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwał. To jest pierwszej uchwały w sprawie zmiany do uchwały budżetowej gminy Mucharz na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Punkt B, w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Mucharz na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Punkt czwarty, zakończenie sesji. Przechodzimy do punktu pierwszego. Punkt pierwszy, otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności. Stwierdzam, na, stwierdzam obecność czternastu radnych. Tak więc sesja jest prawomocna i otwarta. Punkt drugi, uchwalenie porządku obrad. Czy do tego porządku mamy jakieś zastrzeżenia? Jeżeli nie, to bardzo proszę, przystąpimy do głosowania za proponowanym i przeczytanym przeze mnie porządkiem obrad. Bardzo proszę o Dobra. Dziękuję. czternastu radnych za, przeciw zero, wstrzymuje się zero. Przechodzimy do punktu następnego, to jest punkt trzeci. Podjęcie uchwał. To jest w sprawie zmiany do uchwały budżetowej gminy Mucharz na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. To jest właśnie punkt związany z wnioskiem pani wójt o przerzucenie środków finansowych z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego na dwudziesty drugi i bardzo bym prosił tutaj o wyjaśnienie tego.
Tak, szanowni radni, pierwszą uchwałą jest zmiana do budżetu i jak pan przewodniczący wcześniej przeczytał, zarówno po stronie dochodowej, jak i po wydatkowej wprowadzamy dwa miliony dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, ponieważ na ten rok przewidywaliśmy milion dziewięćdziesiąt cztery tysiące wydatkować na ten cel, ale po przedstawieniu harmonogramu rzeczowo-finansowego wykonawca przedstawił, że on chce tutaj mocno skoncentrować swoje siły i w tym roku dużo więcej zakresu tej inwestycji wykonać. W związku z czym, żeby rozliczyć się z wykonawcą za ten rok, to harmonogram przewidywał trzy miliony, prawie trzy miliony trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych rozliczenia. Stąd wprowadzamy środki z Polskiego Ładu. Te środki będą pochodziły z, z B G K dwa razy w roku, dwa razy w miesiącu na wniosek, jak już otrzymamy fakturę, to na wniosek gminy B G K wypłaca te środki. No i po stronie wydatkowej że dwa miliony dwieście siedemdziesiąt dwa, żeby mieć pokryć, pokrycie na tą fakturę, to będzie pierwsza transza. Umowa w ogóle przewiduje tylko dwie transze. Pierwsza w tym roku i druga po zakończeniu wszystkich już prac. Także nie będzie już żadnych robót, rozliczeń częściowych, tylko będą dwie płatności. Zresztą też tak, takie są zasady Polskiego Ładu, że tak, w umowach powyżej dwudziestu, dwunastu miesięcy możemy się z wykonawcą rozliczać w dwóch transzach.
Polskiego Ładu. Na umowę powyżej roku.
No też ciężko, żeby wykonawca miał środki w ośmiu milionach złotych, żeby angażować, a dopiero później czekać na jedną płatność. Stąd są te dwie transze. No i, i dla nas to jest y, dobra wiadomość, że, że wykonawca chce skoncentrować się na pracach i, i tak duży zakres rzeczowy, bo za trzy, ponad trzy miliony złotych, no to faktycznie w połowie, w połowie roku jesteśmy, to jest dość duży zakres, więc dużo prac y, powinno być wykonanych. To jest zaprojektuj i wybuduj, także i dokumentacja tutaj w, w tym jest i, i, i roboty już budowlane. I stąd bym Państwa prosił o wprowadzenie do budżetu i zaktualizowałem sobie tabelki związane właśnie z Polskim Ładem i z R F I R-em przy okazji, ale głównie z Polskim Ładem, żeby pokazać, bo ta tabelka jest w uchwale budżetowej, więc jeżeli coś się zmienia, to też należy ją zaktualizować. No i to tylko taka zmiana w budżecie, którą bym prosił o wprowadzenie.
A kto jest wykonawcą? Firma.
Firma Hutmart.
I my mieliśmy w budżecie na ten rok przeznaczone, ile pan prezes powiedział?
Milion dziewięćdziesiąt sześć tysięcy.
I to było, to było zabezpieczone, czyli teraz jak przyjmujemy tą uchwałę, to to niejako pokrywa się jedno na drugie.
Tak. To będzie, tak, będzie wtedy, do, dodajemy do tego miliona te dwa miliony dwieście siedemdziesiąt dwa.
Tak? Tak, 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 tak. I to jest pod, pod tą uchwałą podpisane.
Tak.
Okej.
Całość to jest moje pytanie.
Już, już, już momencik, ale po kolei, po kolei, panie...
Nie widzę stąd, panie przewodniczący, dlatego nie wiedziałem, że ktoś tam się zgłasza.
A nie, dobrze, dobrze, bo zrobię się głośno. Panie Jaszku, proszę.
Mogę?
Tak, tak.
Ta całość tej kwoty to jest dwa miliony dziewięćset siedemdziesiąt dwa, tak?
Zwiększamy o dwa miliony dwieście siedemdziesiąt dwa.
Ale tu...
Zwiększamy, a dodajemy do tego, co jest w budżecie, milion dziewięćdziesiąt.
Milion na milion.
Czyli to jest ponad trzy miliony. I pytanie moje to jest zaprojektuj i buduj, tak?
Tak, i tyle
Czy ta firma się wyrobi z zaprojektowaniem i jeszcze budowaniem w tym roku?
Firma deklaruje, bo takie złożyła harmonogram rzeczowo-finansowy pod, przed podpisaniem umowy, że tyle y, zamierza zrobić w tym roku.
Bo nie wszystko jest po...
Czyli pro, projekty, pozwolenia, zgłoszenia i część robót, y, no głównie to będzie parking, bo tam jest nawierzchnia y, żwirowa, y, chce wykonać w tym roku.
Jest harmonogram na ten rok, tak?
Nie było.
No, formalno-prawne i częściowo wykonanie robót, czyli jak jest nakładka na przykład w Świnnej Porębie tam przy zjeździe pod wjazd do Swędki, no to, no to to zamierzają zrobić w tym roku i parking przy, przy, jas, przy Jaszczurówce w cudzysłowie, no i pewnie jeszcze ciąg pieszo-rowerowy do Zielona, czyli od Witana do, do Zielona. Tam są też parkingi i ciąg pieszo-rowerowy.
Pan Witek teraz proszę.
Ja chciałem zapytać, co to właściwie ma być, jaki zakres, całkowity zakres prac? Co tam jeszcze ma, oprócz, oprócz parkingu, co tam jeszcze ma być zrobione?
To znaczy zakres jest taki, jak Państwu mówiłam, że w, w zgłoszonym wniosku w zeszłym roku i to jest wymiana nawierzchni tam, gdzie jest konieczna, gdzie jest zniszczona, to są chodniki, ciągi pieszo-rowerowe i fragmenty pieszo-jezdne tam, gdzie było za wąsko i to jest fragment między Świnną a Kozińcem, tam będzie pieszo-jezdny. No i, no i tyle. I kanalizacja, przepraszam, wodno-składna deszczowa wzdłuż tam, gdzie jest chodnik.
Koło Zielonej ma być jeszcze parking?
Tak.
Przy
No tak, przy Domu Dziecka to są, to jest, tam jest dwóch działkach, które, które dostaliśmy ze starostwa właśnie na ten cel.
To jest tylko taki zakres,
To było wtedy, cośmy się starali również o tą działkę, którą przejęły przy Byłego Domu Dziecka.
Tam będą dwa parkingi w takim razie, rozumiem, tak?
Tak, znaczy jeden między, między krajówką a drogą prowadzącą do y, byłego domu dziecka, czyli do zespołu parkowo-pałacowego, a drugi po drugiej stronie, czyli tu przed, przed mostkiem na, na Jeżeju.
Mamy jeszcze jakieś pytania w tym temacie?
no bo tu jest jeszcze takie mamy takie, no, yy, niesprecyzowane do końca idą tutaj. Znaczy, to co słyszę od pani, że tam jest parking, to tutaj, no, ja, no słyszę tu jeszcze.
Znaczy, panie, panie radny, to jest tak, że to jest harmonogram zaproponowany pod umowę, więc on będzie ogłoszony razem z umową i, i wtedy, a zakres wykonywanych robót, to jeżeli wykonawca nie zdąży, no to po prostu nie przerobi tych trzy, blisko trzy miliony siedemset, nie? Ale żeby podpisać umowę na pod zakres, który sobie zaplanował wykonawca, no, no musimy mieć zabezpieczone środki w budżecie.
Pytanie mam jeszcze, jak można, mogę?
No proszę.
Jak się wykonawca nie wyrobi, to co się stanie? Przykład zaplanował, ja wiem.
No to część, no to część zakresu będzie robił w przyszłym roku.
I my wtedy zmieniamy budżet.
I wtedy zmienia, no, no nie występuje o trzy siedemset, bo po trzy siedemset musi mieć wykonane roboty, odebrane.
I wtedy my nie będziemy rozliczać tych, tej kwoty, tylko mniejszą i automatycznie to wróci do budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
A, czyli nie, nie ma, dlatego nie znam tego.
Generalnie jeżeli wykonawca wykona to, co sobie zaplanował, to Rada Gminy zapewnia mu finansowanie tej inwestycji, a jeżeli tego generalnie wykonawca najbardziej tutaj jest związany terminem już ostatecznym umowy, więc jeżeli on czegoś nie zdąży, no to powiedzmy będzie później wykonane, ale w terminie umownym, ale żeby, żebyśmy mogli zrobić to, jak on sobie to zaplanował, to musimy zabezpieczyć te środki w takiej właśnie formie, jak, jak
Cała umowa jest do trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i w grudniu następnym dwudziestego trzeciego roku kończy się rozliczenie.
Hmm. Czyli znowu spotkamy się i potem poprawimy ten budżet.
Jeżeli będzie konieczność, jeżeli będzie konieczność, to już, to już na jakiejś zwyczajnej sesji, jak będziemy widzieć, że, że będzie miał jakieś, nie wiem, opóźnienia czy jakieś czynniki zewnętrzne, które go spowolniły i nie będzie w stanie tego zakresu zrobić, ale z harmonogramu, jak wczoraj patrzyłem, to wszystkie te zadania, bo tam są, ten przetarg to jest kilka zadań, bo to są kilka inwestycji w naszej gminie, no to w każdej jest coś, że w każdej coś, to nie jest tak, że się skupia na jednej, tylko równolegle robi wszystkie inwestycje i dlatego stąd y, łączna wartość y, jest taka.
Jak będzie konieczność, no. Tak, tak. Opóźnienie czy... Pani Robercie.
No Nie, to jest formalno-prawne.
Panie Rafale, to może jeszcze tutaj mam takie pytanie,
Po prostu
Proszę.
bo tu jest jeszcze takie ochotnicze straże pożarne, budowa, chyba budowa remizy się skończyła w tej chwili.
Tak, tak, ale to jest tylko zaktualizowanie tabelki.
Ale
To przy okazji, to jest jakby poza, y, poza ten, y, poza w ogóle tym tematem dzisiejszym, tylko sobie przy okazji zaktualizowałem tabelkę, bo y, żeby wszystkie tabelki, które mamy w uchwale budżetowej, y, były aktualne, więc y, i na ostatniej sesji też ją aktualizowałem i, i teraz też ją aktualizuję, po prostu żeby mieć y, zgodność z, z tym stanem faktycznym.
sama tabelka
Ale tu i remiza, i chodnik już są zapłacone, bo chodnik też już jest zakończony tego M F I L-u. Dzisiaj odebrane, a dzisiaj płacimy.
odebrana.
No, Panie Maćku.
Ja tylko jedno pytanie, czy to jest jeden realizator, czy on będzie miał podwykonawców, czy to już w umowie przewidziane?
W umowie jest, że jeżeli, no to są takie są przepisy, jeżeli nie będzie miał podwykonawców, to musi nam zgłosić łącznie z umową, my musimy zatwierdzić i tak dalej.
Zgoda.
Na dzień dzisiejszy jest jeden.
Nie tak jak budowa tej drogi zielona podzielona na kawałki, tylko tu już w umowie mamy, że to jest jeden odpowiedzialny za całość.
Tak, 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 tak. To jest generalny wykonawca.
Czy nie zarysowało się? Dobrze. Czy są jeszcze jakieś pytania, czy możemy przejść już do głosowania? Jeżeli są jakieś wątpliwości, to bardzo proszę jeszcze o zadanie pytań, a jeżeli nie, to przechodzimy do uchwały numer trzydzieści cztery łamane przez trzysta zero pięć z dnia dwudziestego pierwszego siódmego dwa tysiące dwudziestego drugiego dotyczącej w sprawie zmiany do uchwały budżetowej gminy Mucharz na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę radnych o głosowanie. Dziękuję Państwu. Za jest czternastu radnych, przeciw zero, wstrzymuje się zero. Uchwała została przyjęta, numer trzydzieści cztery łamane przez trzysta pięć. Przechodzimy teraz do punktu B w sprawie wieloletniej zmiany prognozy finansowej gminy Mucharz na lata dwa tysiące dwudziestego drugi na rok dwa tysiące dwudziesty ósmy.
W związku z tym, że część środków zabezpieczonych w roku na rok następny przenosimy na ten rok, to y, musieliśmy również zaktualizować wieloletnią prognozę finansową. Pierwsza część to są y, dane budżetowe y, aktualne na dzień dzisiejszy, bo one już się zmieniły od naszego ostatniego spotkania, a po prostu zmienia, zmienione jest przedsięwzięcie na stronie jedenastej w zakresie rozbudowy, modernizacji tych, tej, w zakresie tej inwestycji jest po prostu zmieniona kwota przeniesiona z jednego roku na drugi, bo to jest umowa wieloletnia, więc ona również oprócz tego, że znajduje się w budżecie, znajduje się w wieloletniej prognozie finansowej.
Dobrze, dziękujemy. Czy są jeszcze jakieś pytania, czy możemy już głosować? Dobrze. Przechodzimy do głosowania.
Nad uchwałą numer trzydzieści cztery łamane przez trzysta sześć z dnia dwudziestego pierwszego siódmego dwa tysiące dwudziestego rok w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Mucharz na lata dwa tysiące dwudziestego drugi i dwa tysiące dwudziestego ósmy. Bardzo proszę radnych o podjęcie głosowania.
Ja to
Panie Zdzisku.
No właśnie nie robię to nic, bo to zrobię to no to fajnie, ale
E, dziękuję. Za jest trzynastu, trzynastu radnych.
no tak nie zrobię fajnie.
Przeciw jest zero. Wstrzymuje się jedna osoba. E, dziękuję. Uchwała trzydzieści cztery łamane przez trzysta sześć została przyjęta. Przechodzimy do punktu czwartego. Punkt czwarty. Zakończenie sesji nadzwyczajnej trzydziestej czwartej ósmej kadencji Rady Gminy Mucharz. Dziękuję radnym za szybkie, sprawne.